Cześć wszystkim. Chciałem wam dzisiaj powiedzieć o wczorajszym dniu, w którym za dużo się nie działo, ale jednak można było znaleźć setup. I też pogadać trochę o dzisiejszym dniu mm, i zastanowić się, które strefy dzisiaj będą ważne. Dobra, jesteśmy na DAXie. Mm, Zobaczmy, wzięliśmy sobie tutaj A T H. Tak, to było w piątek. Dzisiaj mamy wtorek. Dobra, to jest dla nas teraz istotne. Tak, jesteśmy na D jeden. Zaznaczmy sobie strefy, które są dla nas tutaj ważne. To tak, tutaj powstał wczoraj wolumen imbalance. A nie to. Dobra, mamy wolumen imbalance. Kolejny nam rysuje się tutaj, ale jeszcze nie będę go zaznaczał, bo mam dopiero początek dnia. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, że tutaj mamy również wolumen imbalance, ale on dla mnie w tym momencie nie jest istotny, bo dla mnie jest troszkę za wysoko. Istotniejszym dla mnie jest to, ten, ten wolumen imbalance. Dobra, to jest to, nie? Yy, niżej mamy również te wolumen imbalance, ale wydaje mi się, że na dzisiaj one nie będą aż tak istotne, ale je zaznaczę tutaj. Ten zostawimy sobie, a niżej na razie nie będę schodził, nie? Na razie nas interesuje ta przestrzeń. Dobra, yy, zejdźmy sobie na H cztery. Yy. Co nam się tu rzuca w oczy? Yy. Oprócz tego, oprócz tej luki, która jest tutaj, to jest jedna rzecz. Zaraz sobie to zaznaczymy, ale patrząc teraz na ten range. Jakby ta przestrzeń tutaj, w tym miejscu, ona mnie już nie interesuje, nie? Interesuje mnie teraz tylko ten ruch. I jakby go będę rozpatrywał teraz, jeśli chodzi o znaczenie, o znaczenie stref. To już jest historia, nie? Więc na to nie zwracam uwagi. Jedyne, na co zwrócę uwagę w tym momencie, to są po prostu luki cenowe, nie? Dobra, które sobie możemy zaznaczyć już teraz. Zejdę sobie troszkę niżej. Dobra, tu mamy jedną lukę aktualną. Tutaj również mamy lukę. Zobaczmy, tu niżej również jest luka.
No i moglibyśmy zaznaczyć jeszcze to, nie? Ale ja tego na razie nie zaznaczam sobie. Na razie mnie interesuje ten ruch i jakby ten range, nie? Dobra, yy, teraz tak, tak na szybko może zobaczmy sobie ten yy, wczorajszy dzień i jak tutaj cena się poruszała. Zaznaczymy sobie najpierw to, a potem, yy, a potem będę zaznaczał, że tak powiem, szerszy kontekst. Yy, dobra, zobaczmy, co my tu mamy, nie? Zobaczmy sobie na H jeden, co tu się wydarzyło. To tak, yy, mamy tutaj gapa z H jeden. Dobra. Yy, teraz tak. Tutaj mieliśmy jeszcze jednego gapa z H jeden, a teraz sobie to zaznaczymy troszkę inaczej, nie? Tutaj jest, tutaj jest. To znaczy to już na M piętnaście. Dobra, tutaj mamy order blocka. Możemy już sobie wyłączyć te y, regularne godziny handlu. Łączymy to w ten sposób teraz. Dobra. I teraz tak, schodzimy sobie na M piętnaście i zobaczmy, co tu się wydarzyło. To mamy jednego gapa, ale go już nie będę zaznaczał, no bo on tu za dużo, dużo nam nie zmieni. Ten tutaj jest ważniejszy. O, w tym miejscu, nie? I to była nasza M piętnaście. I teraz tak, co, co tu się wydarzyło wczoraj, nie? Mamy poniedziałek. Yy, rynek wrócił do gapa. Tutaj mamy jeszcze jednego gapa, nie? W tym miejscu, no ale nie ma sensu powiększać tej strefy aż na tyle w ten sposób, no bo to przestaniemy widzieć cenę, nie? Więc ja sobie zostawiam to w ten sposób. Tak jak widzę, mieliśmy też jakąś lukę, ale na razie jej też nie będę zaznaczał, bo to już mamy kilka stref naraz nałożonych i to za dużo nam nie zmieni. Dobra, i teraz tak. Tu jest gap z piętnastki, który był zarespektowany.
I teraz yy, zobaczcie, tutaj mieliśmy jeszcze gapa. Zobaczcie, że to jest jedyna taka przestrzeń nieprzetestowana przez rynek, nie? Zobaczcie, że tu był gap z M piętnaście przetestowany. Tutaj, dopiero tutaj w tym miejscu, tam o dwunastej, o dziesiątej trzydzieści dotarliśmy do tego gapa z M piętnaście. Dość precyzyjnie został przetestowany. I teraz tak, pomimo bardzo małej zmienności wczoraj, yy, i tak mieliśmy setup, nie? Jeśli ktoś yy, patrzy na gapy i na odwrócone gapy i F V G, tutaj był setup, nie? Yy, zwróćcie uwagę, że jak sobie zobaczymy tego gapa, w jaki sposób on został zarespektowany, nie? Że tutaj cena wróciła do gapa z M piętnaście, utworzyli wsparcie. Tutaj yy, no mieliśmy konsolidację w godzinach lunchowych, a następnie dopiero po godzinie czternastej wyjście wyżej, wybicie tego liquidity. Zaznaczymy to. Tak, tutaj mieliśmy powrót do tego gapa, który stał się tym gapem odwróconym, a następnie mieliśmy wyjście wyżej w kierunku zebrania tej płynności tutaj. Nie? Więc tak, yy, tak to, tak to wczoraj zostało zrobione. I teraz tak, yy, to jest wczorajszy dzień. Więc to sobie już usunę w tym miejscu. To jest tak, żebyście widzieli, o co chodzi wczoraj. Czyli w sumie taki klasyk, nie? Wejście w gapa, wyjście po liquidity, no i to już reszta była historią. Dobra, to usuwam, to usuwam, to też. Hmm. Przejdę troszkę na wyższy interwał, żeby poznaczać więcej stref, które dzisiaj mogą być istotne dla nas. Jestem na H cztery. I teraz tak, interesuje mnie ta strefa, ten gap z H cztery. Ok. Zwróćcie uwagę, że tutaj wczoraj ta świec-, świe-, świeca z H cztery to była próba zrobienia order blocka wczoraj, nie? Zobaczcie, że oni doszli do tego punktu tutaj i chcieli wyjść wyżej, nie? Ale to był taki fail tak naprawdę i zejście niżej. Nie? To też warto obserwować sobie na różnych interwałach. Zobaczcie, jak te świeczki się rysują.
Bo w, tak naprawdę z mojego punktu widzenia ja bym chciał wejść w momencie, kiedy się tworzy order block, nie? Kiedy, znaczy chciałbym wejść tu, przed tym ruchem tu, nie? To jest dość trudne, ale najbardziej opłacalne moim zdaniem, nie? To jest coś na zasadzie, że chciałbym wejść tutaj, tak, przed tym ruchem w dół, nie? Że warto zwrócić sobie uwagę na kilka interwałów naraz, nie? Żeby zobaczyć sobie czy spaloną H cztery, H jeden, M piętnaście, na przykład M pięć, nie? Żeby zobaczyć, jak świeczka się na każdym z tych interwałów razem obok siebie, jak te świeczki się rysują na różnych timeframe'ach. Dobra. Yy, to mieliśmy tutaj tak H cztery, tutaj yy, mamy jeszcze imbalance H cztery, to też sobie możemy to zaznaczyć. A z tego co widzę został wypełniony, ale dobra, zaznaczymy go, żeby w razie czego tu był. Mm. Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze H jeden, co się dzieje na H jeden. Tutaj w tej luce mamy jeszcze gapa z H jeden, nie? Nie lubię, jak mam aż tak dużo tych stref poznaczanych w tych samych miejscach, gdzie na przykład jest luka i gap, ale to tak już poglądowo sobie zaznaczę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Dobra, i weźmy teraz pod lupę dzisiejszy dzień. Dobra, którą mamy godzinę? Mamy godzinę ósmą piętnaście. I zobaczmy, co tu się wydarzyło już na ten moment, nie? Mm, jesteśmy w order bloku z H jeden. Tu mieliśmy gapa y, spadkowego z H jeden i pewnie z M piętnaście, zaraz to zobaczymy, ale już na ten moment to działa jak już odwrócony gap. Zobaczcie, że to był gap, tak, spadkowy. Cena wyszła wyżej, wróciła, zamknęła się w tym gapie i wyszła wyżej, nie? I operujemy teraz w luce, która powstała na otwarciu, nie? Dobra. I teraz tak, no tutaj mamy, oprócz tego gapa, mamy również gapa wzrostowego z M piętnaście, no ale już nie będziemy dublować tych stref. Mm, dobra, i teraz tak, zaznaczmy sobie punkty, które byłyby interesujące na dzisiaj. Ja sobie tego gapa tutaj z tej strony zmniejszę, no może gdzieś dotąd, nie? Żeby on mi nie kolidował z tym, co już zostało wypełnione. Jako strefa po prostu. Dobra. Hmm. Teraz tak, no na ten moment y, rynek próbuje wyjść y, z tego order blocka z H jeden. To jest ta szara strefa. Zaznaczmy sobie liquidity ewentualne, gdzie rynek mógłby pójść. Dobra, to będzie pierwsza strefa.
Druga. To jest nasze stare A T H, więc sobie sobie też zmienię i zaznaczę sobie je tutaj. I teraz tak, co ja osobiście chciałbym jeszcze zobaczyć, bo może być tak, że tu będzie fail i powrót i dopiero wyjście, nie? Na ten moment tak to nie wygląda, przez to, że rynek jakby, wiecie, cena po prostu rośnie, tak, zarespektowała ten poziom, idziemy do góry, nie? Ale tak czy siak, zaznaczę sobie to miejsce. Mm. I na ten moment może tyle. To są nasze najbliższe poziomy. Jak widać, na razie gramy w tym range'u, nie? Na razie jesteśmy tutaj. Dobra. Mm. Zaznaczmy sobie strefki, które mogą być dzisiaj też ciekawe, na które warto zwrócić uwagę. To tak, na pewno będzie to miejsce, ten gap. Na pewno to będzie ten gap tutaj z H jeden. No i też może być to miejsce, nie? Jeśli utrzymają to, jeśli będzie momentum, jeśli, jeśli będzie chęć parcia do góry. Hmm. Dobra. I zaznaczmy sobie ten dołek. To, to, to ogólnie ta przestrzeń między tą luką, między tym order blockiem, tym liquid, tutaj to jakby traktuję to jako całość, nie? Bo to nie jest tak, że wejdą tu i wybiją. Traktuję to, że mogą zrobić tutaj nawet niżej, nie? Żeby sprawdzić tą lukę jeszcze raz, ewentualnie nawet zejść tutaj, nie? Ale to, to trzeba obserwować na bieżąco i, i zobaczyć, w jaki sposób te struktury się tam tworzą, nie? Też żebyście mieli to na uwadze. To nie znaczy, że to, że mam tutaj coś narysowane, jaką strefę, że tutaj chciałbym wziąć na przykład shorta, czy tutaj, tak? To nie znaczy, że to oni wchodzą i mają spaść, nie? Czasem tak jest, nie? Ale, ale trzeba poczekać po prostu, aż cena zacznie spadać, nie? Dobra, to tak to wygląda na ten moment. Hmm. Trzeba też zwrócić uwagę na kalendarz ekonomiczny, bo to się będzie dużo działo w tym tygodniu. Są też wyniki spółek w Stanach, więc na to też zwróćcie uwagę. Na ten moment to chyba tyle, bo nic tu więcej nie można raczej powiedzieć, nie? Jak widzimy, no, no rynek na ten moment ma ochotę wyjść wyżej. Czy się przebiją przez tą przestrzeń, czy pełnią tą lukę, to zobaczymy. I w jaki sposób to zrobią, nie? Bo tutaj jest co, jest co testować, a na ogół w tych order blockach jest tak, że cena lubi po prostu trochę czasu spędzić, nie? Trochę zebrać tej płynności, wykiwać graczy i dopiero wyjść wyżej, nie? To też warto na to zwrócić uwagę. Hmm. Można byłoby się jeszcze pokusić tutaj jakieś O T E. Zobaczmy sobie to w dwie strony. Hmm, hmm, hmm.
To mielibyśmy ten ruch. Zobaczmy sobie to. Zobaczcie, no tutaj mm, pewnie bym zaczął to troszkę dalej, nie? Na, po, po, po cieniach. To pewnie by, by nam się to dopasowało do tego, że byliśmy w, w O T E. No, tak naciągane trochę. Ale ja zaznaczam to po body, tak jak wcześniej mówiłem już. No tutaj na takim powrocie nawet do tego O T można było próbować brać tego longa, nie? Zobaczcie, dwadzieścia punktów stopa i próbować to, że tak powiem, dowieść przynajmniej tych pięćdziesięciu procent. Tutaj działamy te liquidity, nie? Ale zrobiłbym jeszcze jedno mierzenie i nie wiem, czy nad nim bym się bardziej nie zastanowił, czyli nad tym mierzeniem. No mi bardziej pasowało do tego, że cena powinna pójść wyżej, nie? I tutaj szukać jakiejś reakcji spadkowej do, ponownie do pięćdziesięciu procent, ewentualnie niżej do luki, nie? Ale to wszystko zależy od tego, co, co się wydarzy o godzinie dziewiątej i w którą stronę rynek będzie chciał faktycznie pójść, nie? Bo zobaczcie, że póki co yy, przetestowaliśmy górne ograniczenie tego O B yy, i order blocka, no i mamy reakcję, jaką mamy, nie? No, ale to wszystko się może zmienić w moment, więc warto obserwować, ale tak jak mówię, może to jest bardziej jakieś przeczucie, bo jakby tutaj <laughs> nie przewidujemy przyszłości, tylko szukamy stref, które mogą zadziałać, tak, na, na, na cenę. Hmm. Jakoś bardziej mi pasuje, żeby ta cena trochę tutaj spędziła czasu, nie? Żeby jeszcze tych graczy troszkę wykiwać. Więc yy, zobaczyłbym, co się zadzieje, że tak powiem, w tym miejscu, nie? W tym miejscu i ewentualnie jeszcze tutaj, nie? Że to są dla mnie przestrzenie, które były dla mnie istotne, nie? Okej, tu reakcja już była, ale pytanie, czy nie zrobimy jeszcze jakiegoś zejścia, nie? Dobra, to było na tyle. Uważajcie na kalendarz ekonomiczny, bo będzie istotny w tym tygodniu. Zresztą zawsze warto tam zajrzeć. I na ten moment to tyle. Dzięki.